Czym jest fotografia post mortem? Samo post mortem tłumaczyć możemy między innymi jako coś pośmiertnego. W takim razie, czym takim jest fotografia post mortem? Jeśli jeszcze się nie domyśleliście, jest to utrwalenie wizerunku osoby zmarłej za pomocą fotografii. Dotyczy to także zwierząt domowych, które zakończyły swoją egzystencję na tym świecie. Lecz jest to o wiele rzadziej praktykowane, o ile w obecnych czasach w ogóle ma to jeszcze miejsce. My zdecydowanie skupimy się na ludziach. W roku tysiąc osiemset dwudziestym szóstym miejsce miało bardzo ważne i istotne dla całego świata po dzień dzisiejszy zdarzenie. Wykonane zostało pierwsze zdjęcie. Prekursorem był Joseph Nicéphore Niépce. Świat oszalał na punkcie fotografii. Niestety nie była ona dostępna w sposób, w jaki dziś możemy się z nią obchodzić. Przede wszystkim ze względu na bardzo wysoką cenę wykonania pojedynczego zdjęcia. Zanim jednak na świecie pojawiła się fotografia, ludzie także na różne sposoby starali się uwiecznić wizerunek osoby zmarłej. Wykonywane były wtedy najczęściej portrety przedstawiające denata lub denatkę i była to w zasadzie jedyna szansa na uwiecznienie danej osoby w niższych grupach społecznych, także ze względu na cenę. Ciekawostką jest, że w omawianych czasach po śmierci człowieka wytworzony został cały szereg rytuałów, takich jak zakrywanie wszystkich luster, z czym zapewne większość z Was spotkała się chociaż raz w domach osób starszych oraz przesądnych lub chociaż obiło się to Wam o uszy. Zatrzymywane były także zegary, najlepiej na dokładnej godzinie odejścia danej osoby, a także praktykowane było odwracanie wszystkich krzeseł do góry nogami. W dzisiejszym odcinku nie zajmiemy się znaczeniami tych czynności, ale myślę, że byłby to całkiem dobry temat na któryś z przyszłych filmów. Powróćmy do głównego tematu. Tak samo jak w przypadku malowania portretów, wykonanie zdjęcia było także czymś niebywale drogim, wprost mogło to być traktowane jako coś luksusowego.
Dlatego też śmierć członka rodziny była wtedy najczęściej ostatnią szansą na uwiecznienie na papierze ukochanej osoby. Podczas uroczystości takich jak urodziny, święta, narodziny dziecka czy zaślubiny pozwolić sobie mogli jedynie nieliczni, czyli wystarczająco majętni. Na fotografiach możemy zobaczyć zmarłych siedzących na krzesłach i fotelach. Istniały nawet podpórki, dzięki którym ciało mogło zostać ustawione w pozycji stojącej, dzięki czemu zmarły jeszcze bardziej przypominał osobę żywą. Umarli ubierani byli w swoje najlepsze, najbardziej eleganckie odzienia. Robiono im piękne oraz bardzo staranne fryzury, a co do samej twarzy, robiono wszystko, aby jak najbardziej zatuszować nieuniknione następstwa rozkładu. Co przeraża mnie naprawdę bardzo, to fakt, że w prawie każdym przypadku otwierano zmarłym oczy. W końcu mieli oni sprawiać wrażenie żywych. Niestety, gdy spojrzymy na takie zdjęcia, od razu najbardziej można zwrócić uwagę na przerażającą pustkę w pozbawionych iskry życia spojrzeniach. Spróbujcie, proszę, przypomnieć sobie moment, w którym straciliście kogoś bliskiego, a następnie wyobraźcie sobie, że ciało tej osoby musi być przetrzymywane w domu. Możliwe, że bardzo długi okres czasu, ponieważ w tamtych dziejach fotografów, a do tego zajmujących się taką profesją, było niewielu. I dlatego też mieli oni, że się tak wyrażę, dużo zamówień. A teraz pomyślcie, że w końcu doczekaliście się nadejścia pana fotografa. Z pomocą rodziny umieszczacie zmarłego na fotelu. Powiedzmy, że zmarły jest mężczyzną. Wkładacie mu w usta papieros, a w rękę melonik, rodzaj męskiego kapelusza. A pod jego ulubioną marynarką ustawiacie specjalny stojak, tak, aby utrzymał on głowę oraz ciało w odpowiedniej pozycji. Czujecie lekkie zgorszenie lub dziwny niepokój? Ja także. Ale pamiętajmy, że były to czasy, które rządziły się całkiem innym poczuciem smaku niż okres teraźniejszy. Do tego tak naprawdę w naszych czasach obcowanie ze zmarłymi zostało zminimalizowane do minimum. Dziś na wysoką skalę prowadzone są prosektoria oraz zakłady pogrzebowe, które wszystkie konieczności związane ze zmarłym biorą na siebie.
Kiedyś jednak było całkowicie inaczej. Zmarły aż do czasu pogrzebu przebywał w domu wraz ze wszystkimi członkami rodziny, czasem w osobnym pokoju, czasem w salonie. To właśnie rodzina pracowała nad jego finalnym wizerunkiem, kąpała go, ubierała, czesała. Dlatego też ich podejście do całej sytuacji związanej ze śmiercią było całkowicie inne. Dla nich było to po prostu normalne, zwłaszcza w Anglii, w której fotografia postmortem była wtedy najpopularniejsza. Był to koniec wieku dziewiętnastego. Był to okres, podczas którego ludzie zmuszeni byli do przyzwyczajenia się do śmierci. Jak gdyby był to gość, którego daty odwiedzin nie znał nikt, lecz każdy wiedział, że prędzej czy później może on postawić swoją śmiercionośną stopę u progu ich domów. Ludzie w tamtym czasie odchodzili masowo. Mówiąc dość kolokwialnie, natura postanowiła, że największy przesiew przeprowadzi wśród małych dzieci. Dlatego też to właśnie dzieciom najczęściej poświęcano wtedy pośmiertne fotografie. Kompletnie nikogo nie powinno dziwić to, że rodzice pragnęli mieć choć jedną pamiątkę po swej latorośli, która będzie w stanie przypomnieć im dokładnie prawie wszystkie szczegóły wyglądu dzieciątka. Do zdjęć dzieci szykowane były najlepiej, jak tylko byli w stanie uczynić to rodzice. Były cudownie ubierane w swoje najpiękniejsze ubranka. Ich łóżeczka, na których często spoczywały, ozdobione były ogromną ilością cudownych kwiatów, a w malutkie rączki dziecka umieszczane były ulubione zabawki, przeważnie małe maskotki. Czy wam także kręci się w oku łezka? Patrząc na wykonaną już fotografię, można było mieć wrażenie, jakby przedstawiała ona dziecko, które zaraz po procesie fotografowania miało ochoczo pójść się bawić. Niestety, tak jak już wspomniałam, twarz oraz oczy najczęściej zdradzały wszystko. Założę się, że pewna, może nawet większa część z was świadoma jest faktu, iż do dziś, szczególnie w małych miejscowościach, w dalszym ciągu fotografuje się zmarłych leżących w trumnach. Jest to właśnie pozostałość po wiktoriańskiej, że tak to ujmę, modzie. Sama na szczęście nigdy nie uczestniczyłam w takim wydarzeniu, ale zawsze zastanawia mnie, dlaczego dziś, w dobie wysoko rozwiniętej, zaawansowanej technologii, ludzie decydują się na taki krok.
Czy biorąc do rąk album rodzinny, nie byłoby przyjemniej przeglądać zdjęcia, na których osoba, która odeszła, jest wesoła i w świetnym stanie fizycznym? Czy nie lepiej właśnie w taki sposób zapamiętać utraconą osobę? Naprawdę wolimy pamiętać, jak leży ona bez życia z zapadniętymi policzkami, które mało skutecznie wypychane są od środka watą lub gazą, aby jak najbardziej zniwelować zatrważający wygląd umarłego? Twarze zmarłych są także przeważnie malowane. Z doświadczenia wiem, że zawsze podstawą takiego makijażu jest nader nieodpowiednio dobrany podkład. Załączam info dla panów, którzy nie wiedzą, czym jest podkład. Podkład jest produktem, który nakłada się na twarz, aby zakryć nim niedoskonałości, dodać cerze przyjemnego odcienia oraz wyrównać koloryt skóry. Ciała wychodzące z zakładu pogrzebowego przeważnie mają ten podkład o wiele tonów za ciemny i do tego w kompletnie niepasującym odcieniu. Naprawdę dramatycznie wygląda martwe, blade ciało z często wieloma już plamami opadowymi, które są wynikiem grawitacyjnego spływania krwi po zatrzymaniu krążenia. Do tego z twarzą potraktowaną mazią, dodatkowo najczęściej w dziwnym, pomarańczowym kolorze, jak za czasów, kiedy w sklepowych asortymentach były tylko i wyłącznie podkłady w tym właśnie odcieniu, a lakiery do paznokci kończyły się na kolorze czerwonym, perłowym lub bezbarwnym. Patrząc na zdjęcie przedstawiające w ten sposób potraktowane ciało zmarłego, na pewno prawie każdy człowiek czuje dyskomfort i nic w tym dziwnego. Jednak praktyki stosowane obecnie oraz jeszcze niedawno w Polsce mają się nijak do tego, co działo się na świecie w nie tak dalekiej przeszłości. W tamtych czasach niczym szokującym nie było domalowywanie otwartych oczu na zamkniętych powiekach trupa. Jak już mówiłam, do ustawienia ciała w pożądanej pozycji wykorzystywane były różne stojaki, drewniane kołki czy sznury. W internecie znaleźć możemy pośmiertne zdjęcia, na których asystują tak zwane ukryte matki. Kobiety zakrywane były dosłownie od stóp do głów specjalną tkaniną i sprawiając wrażenie niewidocznych, podtrzymywały rodzeństwo zmarłego dziecka podczas trwającego kilka minut, a nawet dłużej, naświetlania materiału światłoczułego, chcąc, by na zdjęciu uchwycone zostało całe potomstwo.
Jednak w sieci znaleźć można także dość niepokojące obrazy, na których tak zwana ukryta matka zamiast podtrzymywać swoje żywe potomstwo, by zapobiec rozmazaniu zdjęcia, trzyma martwe ciało, także w uwiecznionym na fotografii otoczeniu rodzeństwa. Często praktykowana była metoda, kiedy to rodzeństwo zmarłego dziecka ustawiane było tak, aby w jakoby naturalny sposób podtrzymywały samymi sobą bezwładne ciałko. Podane przykłady, w cudzysłowie, ustawianych zdjęć nieżyjących dzieci nie były żadnym ewenementem. W ogromnej większości przypadków w bardzo podobny sposób obchodzono się z ciałami osób dorosłych. Ich ciała układane były w specyficzne i jak dla mnie przerażające pozy. Na przykład wykorzystywano rękę zmarłego jako rodzaj podpory głowy. Ciała usadzane były też na przykład w fotelach, w pozach, które na celu miały obrazować zadumę. Zdjęcia wykonywano także na łożu śmierci, w sposób ukazujący zmarłego, jakoby był on po prostu pogrążony w głębokim śnie. Przykładem tego typu kompozycji jest fotografia post mortem przedstawiająca martwego Adama Mickiewicza, na której ułożony jest on na łożu. Wieszcza otula ciepłe, miękkie światło. Jego dłonie, które zdają się być bardzo rozluźnione, są na siebie założone, a twarz obrócona jest bardzo delikatnie ku stronie znajdującego się obiektywu. Wraz z doskonaleniem się technologii, a w tym oczywiście aparatów fotograficznych, nastąpiło skrócenie czasu potrzebnego do ekspozycji materiału światłoczułego. Wtedy fotografia zyskała nowe, inne zastosowanie. Jako pierwszy zarejestrowany dzięki nowej technice obraz przedstawiał wojnę krymską. Fotografię wykonał Robert Fenton. Od tamtego czasu do wielu kategorii fotografii dołączyła kategoria pre-mortem. Na zdjęciach z grupy pre-mortem ukazany jest nieuchronny kres życia. Znaczy to, że zdjęcia te poprzedzają czyjąś nadciągającą prędko śmierć. Często jednak wnioskować można, że osoba znajdująca się na zdjęciu jest już martwa.
Śmierć nastąpiła poza kadrem. Jednak fotografie, na których widać jeszcze żywych ludzi, przykuwają wzrok spojrzeniami chorych skierowanymi dokładnie w obiektyw. Spojrzenia te są tak niesamowicie intensywne oraz bolesne w odbiorze, że mam ogromny problem, aby wpisać dane hasło w wyszukiwarce grafiki Google. Zaś fotografie z gatunku postmortem mają w sobie nad wyraz zaskakującą szlachetność oraz spokój. Na tym zakończymy naszą dzisiejszą podróż po świecie przed oraz pośmiertnej fotografii. Przyznam się Wam do tego, że redagując ten materiał, czułam się bardzo specyficznie, a w środku mnie panował niewyjaśniony niepokój i gdy skończyłam pisać ostatnie zdanie, odetchnęłam z ulgą. Martwi ludzie stanowią dla mnie coś w rodzaju fobii, a cały ten odcinek opiera się właśnie na nich. Jakie jest wasze podejście do całego tematu? Czy uważacie, że uwiecznianie wizerunku zmarłego, tym bardziej w sposób często mocno przerysowany, stanowił wspaniałą pamiątkę? Opiszcie swoje wrażenia w komentarzach. Z ogromną chęcią wdam się z wami w dyskusję, a może nawet niektórzy z was podzielą się swoimi przeżyciami związanymi z tym rodzajem fotografii. Czekam na wasze komentarze. Jeśli film się Wam spodobał, to gorąco polecam subskrypcję kanału, ponieważ podobne filmy publikowane będą co najmniej dwa razy w tygodniu. Za każdą łapkę w górę, udostępnienie oraz subskrypcję szczerze dziękuję. Dzięki takim osobom, które się tego podejmą, mój kanał urośnie w siłę i dotrze do większej ilości osób. Jeśli chcecie dołożyć swoją cegiełkę do budowania tego kanału, to wiecie już, co robić. Bardzo dziękuję za poświęcony czas. Strach się nie bać.